Małopolski Wyścig Górski po raz kolejny odwiedził Nowy Targ. To właśnie na rynku w stolicy Podhala miała meta drugiego sobotniego etapu kolarskiego wyścigu. Zawodnicy w niecałe kilka godzin pokonali aż 150-kilometrowy odcinek. Zwycięzcą okazał się reprezentant Danii Aleksander Hansen. Na drugim miejscu znalazł się Adam Topalik z Czech, natomiast na ostatnim stopniu podium stanął Polak Patryk Stosz. Nagrody najlepszym zawodnikom wręczał burmistrz miasta Grzegorz Watycha.
Jest to bardzo dla nas, można powiedzieć, kolarskie święto, ponieważ wyścig górski to małopolski to nie jest już małopolski w sensie regionalny, ale wyścig międzynarodowy o wysokim jakby tutaj prestiżu. Ekipy z całego świata, nawet z Nowej Zelandii są tutaj kolarze. Piękna pogoda, rozkładają się teraz na rynku, odpoczywają, podziwiają nasze miasto. No i myślę, że to, że Nowy Targ jest na jakby tutaj mapie tego małopolskiego wyścigu górskiego, to jest też podkreślenie jakby naszej roli jako miasta, że jesteśmy faktycznie rowerowo znani i doceniani właśnie jako miejsce, gdzie kolarstwo rozwija się, gdzie właśnie Nowotarski Klub Kolarski robi bardzo dobrą robotę i myślę, że w kolejnych latach będziemy zabiegać o to, żeby znowu Małopolski Wyścig Górski przyjechał do Nowego Targu.
Co ciekawe, w peletonie brał udział także reprezentant Nowego Targu i Podhala, Szymon Łapsa, syn dyrektora MCSIR-u w Nowym Targu.
Oj, dzisiaj było bardzo ciężko. Tempo było bardzo mocne od samego początku. No i praktycznie do samej mety. No, miałem dzisiaj trochę problemów, żeby utrzymać tempo peletonu. No i dojechałem ostatecznie, nie wiem, chyba w trzeciej grupce, ale jestem w ogóle zadowolony, że udało się jakoś dojechać do mety. Czuję się super, zawsze jest fajnie wjechać na metę do swojego rodzinnego miasta. Atmosfera jest super, rodzina na mecie, więc jestem szczęśliwy i wdzięczny.
W małopolskim wyścigu górskim łącznie wzięło udział ponad 150 zawodników z całego świata. Ostatecznie zwycięzcą trzydniowych zawodów został Marton Dina z Węgier.